Witam, przy mikrofonie Mateusz Karatysz, zapraszam na kolejny odcinek programu publicystycznego. Czym jest prawda dziennikarska? Czy istnieje obiektywizm? Na te pytania odpowiadała dziennikarka Teresa Torańska. Wywiad prowadził Marcin Dachtera. Zapraszam.
Czym jest dla Pani prawda w dziennikarstwie?
No w ogóle mam kłopot z prawdą, ponieważ tak naprawdę nie ma jednej prawdy. Jest to zawsze, to są racje wielu, wielu stron. I bałabym się powiedzieć, że piszę ja, tak? Prawdziwie, ponieważ na ten opis rzeczywistości, bo czym jest w ogóle dziennikarz? Dziennikarz to jest człowiek, który porządkuje rzeczywistość, układa fakty, szuka źródeł i przekazuje ten trochę uporządkowany świat czytelnikom. Czy on jest do końca uporządkowany? Nie wiadomo, ponieważ zawsze jednak dziennikarstwo to jest narastanie także pewnej wiedzy, wiedzy o rzeczywistości. Bałabym się powiedzieć, że rzetelnie pracuję, tak? Więc cechą rzetelność, ale z tą prawdą bym strasznie uważała.
Tak płynnie przejdziemy do następnego pytania, którym jest to, czy w Pani pracy ważniejszy jest obiektywizm dziennikarski, czy subiektywne przeżycia jednostki ludzkiej, odczucia, czy też po prostu oceny, które rodzą się w ludzkiej świadomości?
I to i to. To znaczy na pewno jest dążenie do obiektywizmu i każdy człowiek, z którym rozmawiam, stara się, czyli nie wiadomo, czy osiąga cel, stara się jakąś sytuację czy jakiś swój opis przedstawić jak najbardziej obiektywnie. Czy to się udaje? Nie wiem. Raczej myślę, że taka obiektywna całość składa się z wielu subiektywnie opisanych sytuacji. To wtedy mamy do czynienia z jakąś panoramą świata.
Jak ocenia Pani prawdę dziennikarską w czasach PRL-u?
Cały czas wracam do tego sformułowania prawda. Bo wie pan, wydaje mi się, że się w ogóle myli dwa porządki. Prawda, fałsz, a drugi porządek dobro, zło. Niestety, jak się mówi o prawdzie, to się uważa, że to jest to dobro. A to nie zawsze jest dobre, bo to jest inny porządek. Prawda może być bardzo zła, której się nie chce słyszeć, której czasami lepiej nie usłyszeć. Więc nie myliłabym tych dwóch porządków. Trzymajmy się przy dziennikarstwie. Rzetelność, staranność w zbieraniu materiałów i cały czas wiedza, bo na czym się wszystko opiera? Na wiedzy.
Oceniłaby Pani wpływ upadku komunizmu w Polsce i zmiana systemu z komunistycznego czy też socjalistycznego na system demokratyczny. W Pani twórczości jak to tak naprawdę wygląda? Jak ta zmiana się zaznaczyła?
Zmiana zaznaczyła się dużo wcześniej, ponieważ chyba najważniejszą rzeczą to było pozbycie się cenzury wewnętrznej. A więc w tej głowie musiały powstać taka potrzeba, żeby pisać to, co się myśli. To nie jest proste. Zresztą jak dzisiaj obserwuję dziennikarzy, to też niestety mają bardzo dużo różnych takich zahamowań cenzuralnych. Tylko z innych powodów niż ta cenzura istniała kiedyś, tak? Wcześniej. 89 rok. Wie pan, to są... Po pierwsze pan powiedział socjalizm, po drugie pan powiedział komunizm. Nie było w Polsce ani jednego, ani drugiego. Komunizmu nie było nigdy. Był okropny terror, reżim totalny do 54 roku. Potem było balansowanie na linie. Nazywało się to realny socjalizm, więc ja jestem w ogóle osobą, która boi się już przymiotników, ponieważ wszystko było opatrzone jakimiś przymiotnikami. Więc jak słyszę prawda dziennikarska, to też od razu w głowie mi tam świta, że jednak prawda to prawda i po co te wszystkie przymiotniki, bo byśmy od razu powiedzieli, że prawda inżynierska, prawda lekarska, prawda psychologiczna, prawda, nie wiem, kontrolerów samolotów, tak? 89 rok to był czas, to był moment, w którym Ja go czuję. Naprawdę odzyskaliśmy niepodległość. I to jest, sami stanowimy o sobie. Bardzo trudna sytuacja psychologiczna, ponieważ łatwiej żyć w świecie uporządkowanym według istniejących zagrożeń. A więc ten wróg symboliczny bardzo jednak pomaga w takim kreowaniu tożsamości. I tu tego wroga nie ma.
W ramach zakończenia chciałbym zapytać Panią o to, jak odbiera Pani właśnie tą też prawdę, czy też jakby Pani wolała mówić o tym, rzetelność dziennikarską w obecnych czasach w stosunku do tej rzetelności w czasach PRL-u.
Nieporównywalne sytuacje. Brak cenzury. Ta wolność słowa spowodowała także wolność przeróżnych takiego słowotoku z epitetami czasami obraźliwymi. Ja rozmawiając z komunistami, musiałam z nich wszystko obcęgami wyciągać. W tej chwili od naszych polityków niestety słyszy się słów za dużo. A więc to jest taki niepohamowany, nieopanowany słowotok. Przydałoby się im trochę umiarkowania, zwłaszcza w ocenach innych ludzi.
Dziękuję bardzo Pani za wywiad.
Dziękuję.